Spokojnie, wariaty, nic nie będzie tutaj szczepione, jestem tak jak mamusia i tatuś mnie stworzyli, ale byłem na rezonansie magnetycznym bioderka, no i tutaj jest taka smutna wiadomość. Od dziecka to biodro jest jakieś kurwa spierdolone, no i ja ci tak się śmieję, ale, ale to jest śmiech przez łzy i Ko- kończę chyba przygodę z takim sportem, jakim uprawiałem zawsze, no i chuj. Dla najwierniejszych widzów takie podsumowanie, taki medyczny bełkot. A zawsze myślałem, że mam problemy z plecami, że to jest rwa kulszowa, że mam delikatne przepukliny od dysków. E, też tak fizjoterapeuci myśleli, no ale z czasem, jak zaczęliśmy to badać głębiej i głębiej, doszliśmy, że te plecy są eleganckie, a tak naprawdę no to bioderko genetycznie już od dziecka, yy, tak w skrócie, nie chcę się pomylić, ale mam za małą kurwa torbę na panewkę, że ta kulka biodra się kurwa nie mieści u mnie. Więc jak coś, to sprawdzajcie, badajcie się, jak macie kaskę, to najpierw na rezonans sobie wydajcie, potem na narkotyki. No i tyle, no. Nie chcę tutaj wydawać wyroków, ale no chyba nie będzie już sportowej części mnie. Do zobaczyska, widzowie, widzimy się na streamach i elo.